Numer 3. Parasol Samsonite Rain Pro ma funkcjonalną konstrukcję i design, tkanina z powłoką teflonową odpowiednio ochroni Cię przed deszczem, średnica czaszy 103 cm, długość po zamknięciu 87 cm, linia unisex, praktyczna i funkcjonalna. Automatyczne tylko przy otwieraniu. Doskonały produkt w dobrej cenie. Link do tego produktu znajduje się w opisie. Numer 2. Granatowy parasol perletti, wiatroszczelny i odporny parasol z włókna szklanego, o średnicy 120 cm, specjalne pręty z najwyższej jakości włókna szklanego sprawiają, że parasol jest ultralekki i odporny na podmuchy wiatru. Ciasno tkana tkanina wodoodporna ze specjalną powłoką z hydrofobowej i szybkoschnącej żywicy ochroni Cię przed deszczem. Otwiera się on automatycznie. Jeśli chcesz poznać cenę tego produktu, kliknij link w opisie. Numer 1. Parasol Samsonite Classic o średnicy 110 cm i długości 84 cm, w kolorze szarym, ale dostępny również w kolorze czarnym, z wodoodpornym poszyciem z płótna i aluminiowym stelażem. Zapobiega kapaniu wody i utrzymuje podłogi i samochody w suchości dzięki wodoodpornej plandece. Jeśli jeszcze zainteresowany tym produktem lub chcesz poznać jego cenę, kliknij link w opisie.